Rusza rekrutacja do miejskich przedszkoli. Urząd Miejski w Gnieźnie ogłosił właśnie już pełen harmonogram naboru chętnych do jego placówek. Czekać w nich będzie około pięćset miejsc dla nowych przedszkolaków.
Jak co roku o tej porze ruszamy z naborem do przedszkoli gnieźnieńskich. Od pierwszego marca ten nabór się zaczynać będzie i będzie trwał do dwudziestego drugiego marca w tej części składania wniosków. Jeżeli chodzi o ilość miejsc w naszych gnieźnieńskich przedszkolach, to jest tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć miejsc, z czego tysiąc czterysta dwadzieścia trzy miejsca są już zajęte z uwagi na to, że dzieci, które uczęszczają do przedszkoli, będą dalej te, do tych przedszkoli uczęszczały. Rodzice złożyli odpowiednie wnioski i potwierdzenie woli kontynuacji nauki w przedszkolu. Wolnych miejsc zatem zostaje pięćset trzydzieści trzy i na te miejsca robimy rekrutację. Rekrutacja jak co roku już od kilku lat jest rekrutacją w sposób elektroniczny przeprowadzoną i należy wejść na stronę w w w kropka gniezno kropka przedszkola kropka v nabor kropka p l. Tam zarejestrować się i albo wydrukować wniosek i wypełnić rzeczywiście ręcznie wraz z oświadczeniami odpowiednimi i złożyć w przedszkolu pierwszego wyboru, bądź też można to zrobić w sposób elektroniczny, a więc wypełnić wniosek elektronicznie, podpiąć w formie załączników wszystkie oświadczenia i tutaj warunek konieczny, podpisać podpisem elektronicznym bądź poprzez profil zaufany, ale oboj, oboje rodziców muszą to zrobić. Nie może zrobić to tylko jeden rodzic. Oczywiście, jeżeli ktoś wychowuje samotnie dziecko, no to wtedy może to zrobić indywidualnie. E, oczywiście w każdym przedszkolu jest powołana e, komisja rekrutacyjna, która zweryfikuje wnioski i na tej podstawie zostaną wywieszone listy kandydatów. Następnie rodzice będą musieli potwierdzić wolę e, uczestnictwa do danego przedszkola i na tej podstawie już zostaną opublikowane listy e, przyjętych do przedszkoli.
W procesie rekrutacyjnym będą obowiązywały pewne kryteria, dzięki którym można zyskać więcej punktów.
Mamy dwa etapy rekrutacji. W pierwszym etapie rekrutacji są brane pod uwagę kryteria naboru, które są kryteriami ustawowymi. I tutaj za każde kryterium jest taka sama ilość punktów, sto, i one, te kryteria są takie jak niepełnosprawność kandydata, niepełnosprawność rodzica jednego bądź obojga rodziców, bądź rodzeństwa, czy też objęcie danej rodziny pieczą zastępczą. Mamy też kryteria urzędowe czy miejskie tutaj, które są na drugim etapie, kiedy tych byłoby trzeba było dalszą weryfikację prowadzić i wtedy tutaj mamy między innymi takie, takie kryterium jak Uczestnictwo już rodzeństwa do danego przedszkola, danego kandydata, czy też wcześniej któreś z rodzeństwa do, do danego przedszkola chodziło, również zamieszkanie na terenie miasta Gniezna, czy też powiedzmy szczepienia ochronne, które są obowiązkowe i tutaj również może być dziecko zwolnione z szczepień, ale tylko i wyłącznie pod względem wskazań medycznych. Także tak mniej więcej wyglądają kryteria. Te kryteria są dostępne również na stronie naborowej, a więc tam, gdzie wypełniamy wniosek, więc tutaj też i punktacja, i wszystkie kryteria można sobie sprawdzić i na tej podstawie dokonujemy weryfikacji wniosków i przyjęcia dzieci do gnieźnieńskich przedszkoli. Ten proces zakończy się trzydziestego czerwca.
Do wyboru rodzice przyszłych przedszkolaków mają łącznie dziesięć przedszkoli.